Ostatnie z pytań w tym bloku to pytanie o zadłużenie miasta. Nasi czytelnicy wyraźnie podnoszą tę kwestię, no boimy się tego zadłużenia. dziewięćset milionów zadłużenia brzmi e, groźnie. E, chcemy zapytać, jak zamierzacie Państwo zmniejszać to zadłużenie, jeśli dostaniecie się do Rady Miasta, albo też kto, któryś z panów, pań zostanie prezydentem naszego miasta e, i w co inwestować, aby miasto rozwijać.
Po kolei stan zadłużenia miasta nikomu niczym nie grozi. Chciałem o tym zapewnić zdecydowanie, jasno i otwarcie. Żaden z mieszkańców nie odczuje i nie odczuwa faktu, że Toruń jest zadłużony. Przykład: podatki od nieruchomości w dolnej strefie podatków stosowanych w Polsce. Dlaczego to zadłużenie nie jest groźne? Z prostej przyczyny. To zadłużenie jest zadłużeniem, które zostało przeznaczone w całości na inwestycje. Nie ma złotówki długu na tak zwane przejedzenia, więc na wydatki bieżące. My inwestujemy, korzystając z kredytów na poziomie trzydziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu procent. I znajdźcie mi Państwo rodzinę, która kupuje mieszkanie za czterysta tysięcy i weźmie tylko sto tysięcy kredytu. To bardzo bogata rodzina. No któż by nie chciał dostać, tak jak to, dziewięciuset sześćdziesięciu milionów złotych darmowych, dokładając do tego miliard z kawałeczkiem, miliard sześćdziesiąt bodajże, czy miliard dwadzieścia. Każdy by chciał. No takie są warunki gry, ale te pieniądze trzeba mieć. Na ten miliard właśnie pożyczamy y, część pieniędzy. Co dalej zrobić z zadłużeniem? Wtedy, kiedy tych pieniędzy z zewnątrz nie ma, mniej inwestować, przygotowując się do inwestycji wtedy, kiedy one będą.
Faktycznie kwota zadłużenia miasta Torunia brzmi źle. Te setki milionów złotych mogą przerażać wręcz.
Jeszcze pan Jacek Kostrzewa jako ostatni.
Proszę Państwa, tutaj padło tyle różnych wątków, że przynajmniej po kilka słów warto każdemu poświęcić. Pan Rzymyszkiewicz powiedział, że Toruń będzie z tych inwestycji zadowolony. Zadowolony. Mam wrażenie, że ja też jestem cząstką Torunia, a ja niekoniecznie jestem zadowolony z tych inwestycji. No chyba że nie jestem częścią Torunia. Mówicie Państwo, że zadłużenie nie jest groźne. Być może. Chciałbym tylko przypomnieć, że miasto nie ma własnych pieniędzy, miasto także nie ma własnych długów. To są nasze długi. Nasze, czyli mieszkańców Torunia, prawda? Obsługa roczna długu Torunia to jest czterdzieści siedem milionów złotych. Co to oznacza? Że każdego dnia trzeba płacić sto dwadzieścia dziewięć tysięcy na obsługę długu. Prawda?
A teraz przejdźmy do rozwiązań. Ja nie jestem y, przeciwnikiem inwestycji, natomiast jestem przeciwnikiem inwestowania przez miasto. Od tego są inwestorzy prywatni. Miasto nie może wchodzić w każdą dziedzinę życia i za nasze pieniądze budować czy hale sportowe, czy sale koncertowe, czyli obiekty służące y, zainteresowaniu, y, obiekty służące czyjemuś hobby. Miasto powinno inwestować w cele wspólne. Jak z tego wyjść? To jest główne zagadnienie z tego zadłużenia. Moim zdaniem przede wszystkim konieczna jest likwidacja dotacji, a szczególnie dotacji do M Z K. M Z K jest monopolistą i stosuje y, wszelkie zachowania monopolistyczne. Y, Na koniec zadam pytanie i będę prosił o prawidłową odpowiedź. Ile naprawdę kosztuje bilet M Z K obecnie? Cena jego nominalna jest dwa osiemdziesiąt, a ile on kosztuje? Dalej. Konieczne w celu obniżenia kosztów jest reorganizacja pracy w Urzędzie Miasta, większy, położenie większego nacisku na samodzielność pracy. Niekonieczne są te pionowe, rozbudowane struktury, gdzie jeden pracuje, drugi sprawdza, trzeci zatwierdza. Dalej. Sprzedałbym natychmiast i uczynię, i uczynię to, i uczynię to wszystkie wielkie budowle, które tylko generują koszty. Proszę Państwa, zastanówmy się. Hala na ulicy Bema, zbudowana za nasze pieniądze. My ją utrzymujemy. Pół miliona złotych miesięcznie. My za to płacimy. A jak chcemy pójść, kupujemy bilet. Jeżeli przykładowo pan Karkosik taką halę postawi, to ja zapłacę tylko za bilet. Prawda? Prawda? Prawda. No. Eee,
Nie postawi.
bo się nie opłaca. Bo się nie opłaca.
Ludzie chcą mieć halę.
Chcą mieć, to niech płacą tyle, ile kosztuje bilet naprawdę, a nie znowu tworzymy fikcję. Fikcje typu dotacje, właśnie czy do hali, czy do M Z K, wypaczają cenę. One y, oszukują społeczeństwo. Mówią, że coś jest tańsze niż jest w rzeczywistości i dlatego ludzie chcą oglądać. Gdyby wiedzieli, jaka jest realna cena, być może by nie chcieli.
Co by pan zainwestował?
W co ja bym zainwestował? Ja bym przede wszystkim ciął koszty. Ja nic nie mówiłem o inwestycjach. A inwesty- inwestycje konieczne, no to drogi, infrastruktura. To jest konieczne, rzeczywiście. Dziękuję.
Jak rozumiem, panie redaktor, szansę dopowiedzieć także i do wcześniejszego wątku. Proszę Państwa, hala widowiskowo-sportowa jest oczywiście nasza, miejska. Na niektóre imprezy płacimy za bilety, na inne nie. Ale mieszkańcy chcą, żeby ona była. Ostatnio ja bardzo chętnie słucham tych programów rozwoju miasta, nie zaciskania pasa, nie traktowania zadłużenia jako czegoś, co jest bu, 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 nie, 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 broń Boże. Cały świat inwestuje, cały świat korzysta z kredytów, cały świat się zadłuża, od rodzin poczynając, na wielkich państwach kończąc. Taka jest norma funkcjonowania cywilizacji. I dlatego też patrzę na programy, w których znajduję zainteresowaniem, chęć inwestowania w codzienne funkcjonowanie miasta, w innych. Muszę oczywiście później tłumaczyć, wyjaśniać, że przecież taka inwestycja na przykład w budowę ulicy nigdy się nie zwróci. Zawsze będzie tylko sprawiała koszt utrzymania tej ulicy. Nikt nie uzyska zwrotności.